Jakiego nowego słowa nauczył się pan od swojego dziecka?
Moje dziecko jeszcze nie mówi.
Motocyklówka na przykład, czyli motorówka.
O.
Szyjak.
I co to jest szyjak?
Apaszka, szalik. To jest słowotwórstwo mojej córki.
Ma sens.
Na przykład słowo mordo.
Mordo? Ładne. <laughs> Przydatne. Na co dzień.
Tak, oczywiście, to często używamy.
Wiem, siepki.
Siepki?
Tak, to skarpetki.
A, no to jeżeli chodzi o takie dziecięce sformułowanie.
Minecraft.
Nie.
Tak?
Gra taka.
Autobusista, czyli kierowca autobusu.
Czy pana dziecko ma jakąś ulubioną bajkę?
Nie, nie ogląda jeszcze bajek.
Pogadaliśmy.
YouTube i jakieś tam przedszkolaczki, czy inne jakieś takie ptaki, naczynia kuchenne.
O! I czy jest tam jakaś postać, z którą najbardziej się pan identyfikuje?
Nie, w żadnej mierze.
Żadne naczynie?
Żadne naczynie.
A czy te dzieci...
Ja nie kuchenny jestem.
Zupełnie nie?
Nie.
Może czas zacząć.
Oczywiście z tatą świnką, ze świnki Peppy.
Dlaczego?
No, ma po prostu brzuszek pełen mięśni, tak jak ja.
Psim patrolem z psem Rubble.
I jaki to jest piesek? Bo ja znam tylko Chase'a.
To był pies, który jeździł takim buldożerem. Był dość spory, dość leniwy, lubił jeść.
To ja też się z nim utożsamiam.
Ten Renifer, tak?
Z Krainy Lodu?
Nie, Renifer Red-Nosed.
A, czyli jak Rudolf, tak?
Tak.
Aha.
O, właśnie.
No, ciekawy wybór.
Też na pewno z Psiego Patrolu, ale trudno wybrać tego bohatera.
Może to jest tak, że w każdym z nas jest po trochu z każdego pieska. Z jaką postacią z Króla Lwa najbardziej się pan utożsamia?
Z Simbą.
Tak? A imię jego 44. Ja też chyba utożsamiam z mieszkańcami tego miasteczka, bo jak tylko się pojawia jakiś problem, to oni nie wiedzą, jak sobie z tym poradzić i oddają wszystko w psie łapy.